Siemanko! Tam jest mistrz drugiego planu. <laughs> Tu jest mistrzyni pierwszego. A ja witam was na kanale Pierogi z Kimchi. Matko, zapomniałam, jak się ten kanał nazywa, dawno nie było odcinka. Witam was na kanale Pierogi z Kimchi. W kolejnym odcinku to jest Daily Vloguś. Do rozpoczęcia tego Daily Vloga w ten sposób zainspirował mnie mój mąż, bo zaczęłam tutaj wyciągać składniki na kanapkę. Kanapka to może za wiele powiedziane. A on mówi, że to jest gundebang. I już wam mówię, co to jest gundebang. Gunde to jest wojsko koreańskie. I w koreańskim wojsku czasami podają pieczywo. To nie jest chleb, tylko takie maślane bułeczki to są. Bardzo dobre swoją drogą. Nie było przepisu na kanale na takie maślane bułeczki chyba jeszcze, a to jest coś bardzo dobrego. No i tak, takie maślane bułeczki, do tego jest plaster takiego wątpliwej jakości sera, chociaż ja to mam akurat fajny ser. Nie wygląda, ale jest okej. I do tego jest dżem truskawkowy. Dżem też mam fajnej jakości. W wojsku jest taki bardzo, wiecie, sam cukier i trochę truskawki. Ja mam od mamy z Polski truskawkowy dżemik. I z tego się robi kanapkę. Taką, że jest dżem, plaster sera i do tego jeszcze w tym wojsku podobno jest, jak to mój mąż ujął, patty, czyli kotlet taki hamburgerowy, wiecie. No nie mogę sobie tego wyobrazić, jak to może źle smakować. To połączenie dżemu, sera i kotleta. Dla mnie połączenie dżemu i sera już jest takie wątpliwe, ale co on lubi i chciał. Tak, więc to była krótka ciekawostka o poranku. Dziękuję za uwagę. Widzimy się potem. Ktoś pytał o pierwsze słowo Jony. Appa, czyli tata. Możesz sobie człowieku nosić 9 miesięcy, karmić, podawać śniadanka, a i tak appa. Sytuacja pogodowa w Korei Południowej.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry. Z widokiem na rzeczkę. Jakieś stare bloki? Albo jednak nie, bo winda przyjechała. O! Winda nam trochę zeszło. Jesteśmy spóźnieni. <laughs> Biegniemy, Sonu! Miała być sytuacja pogodowa w Korei Południowej, więc jest słonecznie i bardzo ciepło. Nie wiem, czy ja dojdę do tego, jaka jest temperatura, bo się trochę spieszymy. Biegniemy! Nie apa, mama! Son już dawno wysunął się na prowadzenie. Sonu, papa! Papa?
Zdążyliśmy na autobus, idziemy teraz z misją po więcej bułek, no nie? Przejdźmy do sytuacji pogodowej w Korei Południowej. Wreszcie mogę powiedzieć, jaka temperatura. Ma być 26 stopni dzisiaj maksymalnie, a teraz jest już 20. Bardzo przyjemnie, wilgotność niska, wiaterku nie ma, powietrze, no takie w miarę. Wszystko super. A jest dzisiaj 27 maja, nagrywam ten vloguś we wtorek. Miałam nagrywać w poniedziałek i to miał być filmik 24 godziny z życia matki w Korei w Dzień Matki i publikowany w Dzień Matki, ale plany mi się trochę pokrzyżowały. Wczoraj był trochę stresujący dzień. Może ja wam opowiem o tym. Tylko do tego trzeba by było chyba lepszej jakości dźwięku. Tak się składa, że mam mikrofon. Mikrofon zamontowany, nie wiem, co sobie myślą o mnie inne mamy, jak w połowie spaceru wyciągam <laughs> kabel mikrofonu i zaczynam go przypinać. Wczoraj był dość stresujący dzień, bo byliśmy w stolicy, byliśmy w Seulu, byliśmy w ambasadzie i zwykle na tym kanale, jak jechałam do ambasady, to to nagrywałam, ale tym razem jazda była trochę stresująca, bo z dzieckiem w korkach. Ona ostatnio się nie lubi z jeżdżeniem samochodem, więc trochę się denerwowałam. Oczywiście okazało się, że niepotrzebnie, bo cała droga była przespana, ale co matka się nastresowała od dnia wcześniej, to matki. <laughs> W Dzień Matki. Byliśmy w ambasadzie w trójkę, Sonu był w przedszkolu, wyrobić paszport dla Jony. Ona, tak jak Sonu, ma i polskie, i koreańskie obywatelstwo, więc będzie miała i polski, i koreański paszport. I tutaj ciekawostka, żeby wyrobić koreański paszport, wystarczyło, że mój mąż pójdzie sam do urzędu miasta chyba, do tego działu paszportowego ze zdjęciem i wyrobi paszport. W Korei na paszport czeka się tydzień. Byłam zaskoczona, jak sprawnie to poszło. Polskim paszportem jednak jest trochę zabawy. Najpierw trzeba przetłumaczyć i zarejestrować akt urodzenia, ale to jest normalne. W końcu automatycznie to nie działa, więc trzeba zarejestrować dziecko w Urzędzie Stanu Cywilnego w Polsce, a potem trzeba przyjechać do ambasady, żeby wyrobić paszport, złożyć wniosek o paszport. Nie może tego zrobić tylko matka dziecka, a musi być też ojciec przy tym. Przerwa, bo doszłam po bułki. 안녕하세요. W Polsce chyba też to tak działa, nie tylko w ambasadzie, że i mama, i tata muszą wyrazić zgodę na paszport, muszą się podpisać i iść do wyrabiania paszportu razem. Pamiętam, że jak z Sonu jechaliśmy, to też był stres w samochodzie, były bardzo korki, a też ładnie przespał całą drogę, ale nie nauczyło mnie to niczego i wczoraj też się stresowałam. Wszystko poszło dobrze, na paszport będziemy czekać jakoś miesiąc, może trochę dłużej. Więc taka to różnica w urzędach. Nie tylko to jest różnicą, bo na przykład zarejestrować małżeństwo też można w Korei tak, że tylko jedna osoba z tego małżeństwa. Tak jak u nas się bierze ślub cywilny, jest cała otoczka i w ogóle, to w Korei idzie się do urzędu z dowodem i tyle. Tam się nie ma żadnej przysięgi.
I wystarczy, że pójdzie jedna osoba tylko, czyli na przykład żona albo mąż pójdzie z dowodem swoim i swojego wybranka i rejestruje małżeństwo. To już jest szok kulturowy, to już nie różnica. A czemu zaczęłam o tym Dniu Matki? Bo chciałam powiedzieć jeszcze jedną rzecz, że w Korei nie ma Dnia Matki, tak jak u nas 26 maja. W większości krajów ten Dzień Matki jest w inny dzień, ale w Korei nie ma osobno Dnia Matki, jest Dzień Rodziców. Też w maju 8. Mama! <laughs> Tak to jest, widzicie? 8 jest Dzień Rodziców. Mama jestem. Tato się będzie cieszył, jak będzie oglądał ten odcinek. W maju jest też Dzień Dziecka, więc maj nazywa się miesiącem rodziny. Gaczonge dal. Dal to miesiąc, gaczok to rodzina. Z drzemki chyba nici, więc wracamy do domu i trzeba pojechać na jakieś zakupy. Zmieniłyśmy wózek na taki i taki. Przed nami misja arbuz. Wygląda na to, że samochodowa dobra passa trwa. Samochód uśpił dziecko, a market bardzo blisko i myślałam, że pojadę gdzieś dalej, bo się bałam, że obudzę tym wkładaniem do nosidła, ale przecież Korea, kraj spokojnego poranka, zapomniałam o tym najbardziej wyświechtanym, ale jakże prawdziwym haśle o Korei. I serio, kraj spokojnego poranka, jedyny market otwarty przed 10 w obrębie 10 kilometrów. Nazywa się Domaty, czyli The Mart. Przyjechałam po arbuza. 27. Czy jest w promocji? Oczywiście, że nie. Czy był wczoraj? Tak. Czy będzie jutro? Tak. Czy jest dzisiaj? Nie. Przynajmniej sobie pozwiedzamy supermarket. Ciekawostki. Ogórkowe mydło. Całkiem dawno nie byliśmy w markecie na tym kanale. Znaczy, bo ja byłam <laughs> przedwczoraj, ale z wami nie. Czy są jakieś nowości? Zupy w kostkach, na przykład miokguk w kostce. Wrzuca się taką kostkę, w niej są glony i ryba, zalewa się wodą i w minutę ma się zupę. Nie testowałam. To jest taki fajny supermarket. On jest też dlatego czynny wcześniej, bo to jest taki supermarket skierowany do trochę innej grupy odbiorców. I to są takie fajne słodycze, na przykład takie retro cukierki, których nie znajdziemy w innych sklepach. Cukierki o smaku soli bambusowej. Co? Albo o smaku czerwonej fasoli. Albo imbirowe. Albo żeńszeniowe. Wszystkie ulubione smaki koreańskich emerytów. Dyniowe cuksy.
O, jeszcze Wam pokażę jedną nowość. Ostatnio w Korei pojawił się nowy słodzik, aluloza. Jestem ciekawa, czy on też jest teraz popularny w Polsce. Podobno 90% mniej kalorii, nie podnosi poziomu cukru i nie ma efektów ubocznych takich jak inne słodziki. Tak jak w Korei bardzo dużo się używało syropu do gotowania zawsze, to teraz ludzie się przestawiają na tą alulozę do gotowania. Trochę jest droższa, ale niby zdrowsza. No i najbardziej przekonuje ten brak efektów ubocznych, bo po wszystkich takich słodzikach, alkoholach cukrowych często jest efekt przeczyszczający, a po tym niby nie. Matko, jak ja lubię chodzić i komentować supermarkety. Muszę długo chodzić po tym markecie, aż się drzemka skończy, więc możliwe, że ten odcinek dzisiaj będzie cały w tym. Co tu jeszcze mamy ciekawego? Jakieś rybki w puszce. Ryż w opakowaniach na jedną miseczkę, już gotowy do mikrofalówki. Ostatnio bardzo, bardzo dużo jest tych rodzajów ryżu. Teraz jest sezon i mamy bardzo duży wybór makaronów na zimno. Najbardziej popularny jest bibimbengmyeon, czyli taki z ostrym sosem, a drugi najbardziej popularny to Pyongyang-naengmyeon. Tak, to ten sam Pyongyang, o którym myślicie. Nie wiem, czy wam kiedyś pokazywałam dział mrożonek. Pokazywałam wam? <laughs> No ktoś pamięta, prawda? Tak, wszystko jest tu mrożone. Mamy tu dużo mrożonych rzeczy, na przykład takie super chlebki, rybki, na które teraz już minął sezon, bo w lecie nikt tego nie je. Cała masa mrożonych pierogów, nawet ryż smażony jest mrożony i wybór kotletów i hot dogów. Ale najwięcej jest pierogów. Się zrymowało. Jest też wielki wybór świeżych koreańskich ciastek ryżowych. Jakie kolory! Mamy też australijską wołowinę, koreański schab i przepraszam wszystkich wegetarian, nie wiem czemu zaczęłam to nagrywać. Też obficie zaopatrzony dział rybny. Dział ryb i innych muszelek. Jaką tu puścili muzykę klimatyczną. To można kończyć te zakupy. Doszliśmy do arbuzów. O, jest dalej promocja. To co oni pisali, że nie ma? Koreańczycy mają swoje metody na sprawdzanie, jaki arbuz będzie najsłodszy. Opukują je zawsze na tych stoiskach. Teraz akurat nikogo nie ma. Ja nigdy nie wiem, jak to się opukuje i zawsze biorę taki, który mi się najbardziej podoba. Uwaga, demonstruję siatkę na arbuza. Nie wiem, czy mi się to uda jedną ręką. Złapałam go w siatkę. Zauważyłam hasło reklamowe tych arbuzów. Jest napisane najtańszy w kraju. Ciekawe, czy też najlepszy. Z cyklu ciekawostki motoryzacyjne w Korei. Większość aut, jak widzicie, jest biała <laughs> albo szara. Ale jak się już zdarzy jakiś kolorowy, to tak mocno.
Jona, jak widzieliście, spędza czas ze swoim idolem Appą, <laughs> czyli tatą. Wróciliśmy z zakupów, ale ja tu mam kolejne zakupy, bo nagle przyszło mi bardzo dużo paczek, które zamawiałam wczoraj w nocy. Konsumpcjonizm w tym odcinku dzisiejszym, ale same potrzebne rzeczy, same potrzebne rzeczy. Więc otwórzcie ze mną paczki z koreańskiego Allegro, czyli z Coupanga. Co zamawiałam wczoraj w nocy? Sonu się zniszczyły pałeczki do przedszkola. Nie wiem, czy w Polsce w przedszkolach też tak jest, że dzieci mają własne sztućce. W Korei różnie to bywa, ale zwykle dzieci noszą własne sztućce do przedszkola i na początku, jak zaczynają chodzić, mają 2 czy 3 lata do żłobka, noszą łyżkę i widelec. Potem, jak już są trochę większe, to noszą łyżkę i pałeczki. Sonu jest teraz w zerówce i część dzieci w zerówce ma już takie pałeczki jak dorosłe pałeczki, tylko po prostu krótsze trochę, takie płaskie, metalowe, ale tych dzieci jest jeszcze mniejszość. Większość ma takie pałeczki, czyli takie połączone ze sobą. To są pałeczki do nauki. Sonu co prawda sobie te gumowe części ściąga, bo mówi, że już nie potrzebuje. Tego się chyba nie da ściągnąć. Nie wiem, czy będzie zadowolony z tego zakupu. No ale chyba będzie, bo to jest ludzik. Z prawie Lego. Na to jest taka torebeczka. Jak widzicie, ludzik wygląda jak Lego, ale to jest koreańska marka Oxford. Nie ma takich z prawdziwego Lego zestawów, są tylko Oxford. Oxford to są klocki, które wyglądają jak Lego, pasują do Lego, są odrobinę gorszej jakości. I do tego jest łyżka. I ta łyżka też jest taka klockowa. Nie wiem, czy pani nauczycielka z przedszkola będzie zadowolona z mojego wyboru pałeczek, bo może on odciągać uwagę od jedzenia, ale nie mogłam się oprzeć. Więc to pierwszy, jakże potrzebny zakup. Kolejny zakup. To jest powód, dla którego nagrywam to, co nagrywam. Tak to bym wam nie pokazywała tych moich zakupów, ale wczoraj kupiłam coś, co mnie zaskakuje. Różne rzeczy z ojczyzny były w Korei, na przykład masła orzechowe. Mleko jest sprzedawane regularnie, nawet w sklepach całodobowych jest już to polskie mleko. Co jest jeszcze? No sporo rzeczy jest z Polski, a wczoraj kupiłam płatki owsiane, błyskawiczne płatki owsiane z Polski. Sprzedawane w dwupaku były, więc teraz mam zapas płatków owsianych, ale to idzie szybko. Najważniejsze już Wam pokazałam, więc nie wiem, czy kontynuować moje otwieranie paczek.
O, to jest fajne. I najbardziej popularnym rodzajem podkładów, takich do malowania się, takich wiecie, fluidy się na to kiedyś mówiło, takie podkłady, to są takie podkłady w poduszeczce, <laughs> kusion, tak się mówi na to w Korei, ale są też filtry UV w poduszeczce. I tu mam SPF 50+, PA plus, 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 nie wiem w sumie co to jest to PA, jeszcze się tak nie zagłębiałam w filtry, ale dla dzieci, Baby and Kids w poduszeczce. I to wygląda tak, jest tu taki aplikator normalnie i tutaj jest poduszeczka z tym filtrem i można go sobie tak aplikować. Taka ciekawostka filtrowa. Ostatnia ciekawostka w tym dużym kartonie. Bongtwiki, czyli ulubione przekąski Jony. Mam tutaj różne smaki. Najbardziej jestem ciekawa tych cebulowych. To są takie tradycyjne koreańskie przekąski. Każde dziecko w Korei to lubi, każdy dorosły w Korei to lubi. One mają dobry skład, bo jest tutaj tylko mąka pszenna, cebula i mleko sojowe. Nie ma żadnych soli, cukru, jest to naturalnie trochę słodkie od mleka sojowego. Wygląda to tak. Szczególnie zabawne jest, jak dzieci małe to jedzą, bo jest to zwykle większe od ich głowy. No, od mojej niestety nie. Super chrupie. Mam tu jeszcze o smaku fioletowych słodkich ziemniaków, dyni, bezsmakowe oryginalne. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam. Na obiad najlepsza kombinacja. Makaron z ostrym sosem na zimno i boczek. Powinien być z grilla w koreańskiej restauracji. Będzie z patelni, ale też okej. Taki makaron gryczany już jest ugotowany, jest super, ale jeszcze trochę ciepły. Schładza się go, na opakowaniu jest napisane, żeby go mocno przelać zimną wodą, ale że na dworze jest tak ciepło jak jest, to zimna woda nie jest wcale taka zimna. Dlatego w Korei chyba się aż tak sprawdzają te maszyny do wody, wszyscy to mają, bo można sobie nalać tutaj wody lodowatej albo wody gorącej. I jeszcze teraz bardzo dużo tych maszyn wychodzi takich, że robią też kostki lodu, więc to się już najlepiej sprawdza przy naengmyeon, czyli przy takich lodowatych zupach z makaronem. Mion to makaron. Neng to zimne lodowate, więc przy lodowatych makaronach bardzo dobrze się sprawdzają takie kostkarki, albo przynajmniej ta lodowata woda. Wrzucam tu ten makaron, niech trochę pobędzie i w tym czasie usmażę boczek. Jeszcze tu mam takie danie. I tak to się je, że wszystko się miesza. A do mięsa nie trzeba żadnego sosu, bo ten z makaronu już jest na tyle mocny i ostry, że super to pasuje.
Nie mogę nagrywać, muszę jeść. Minusem tego makaronu jest to, że potem ma się usta jak żaba Monika. W sensie takie czerwone. Dookoła też. I nie sposób tego zmyć. To chyba będzie serio vloguś 24 godziny z życia matki Polki. <laughs> Matki w Korei. Bo tak nagrywam skrupulatnie już przez pół dnia. Ale trochę mi się wyczerpują baterie, bo wstałam o 5. Więc bardzo dawno w Daily Vlogusiu nie było kawy. Uważam to za duże zaniedbanie, więc trendy kawowe w Korei Południowej. Idziemy to sprawdzić. Jona tutaj prowadzi obserwacje socjologiczne, więc nie będziemy przeszkadzać. Jest trochę po porze obiadu i niby w Korei nie ma siesty, ale jak tak sobie wychodzę z domu o 12, to jestem prawie pewna, że jestem jedyną osobą w tym kraju. I jeszcze tam jest jeden pan. I obiecałam sobie, że ten odcinek nagram po południu, jak już będzie więcej ludzi, żeby nie było, że jestem jedyną mieszkanką Korei Południowej. O, jednak dwóch panów było też. Ale tak się nagadałam przez początek tego vloga, tak mi się wydaje, dużo rzeczy mówiłam, że nie <laughs> wiem, czy znowu dociągniemy do wieczora w tym filmiku, czy się skończy w połowie dnia. Tu jest całkiem sporo ludzi. Jak człowiek sobie tak pogląda na żywo, to okazuje się, że ci wiecznie śpieszący się Koreańczycy wcale się aż tak nie śpieszą.
Hi, I'm Sonny. Get a mega smile.
Matko, maszyna do mnie mówi głosem piłkarza koreańskiego Sonomina. Koreańskie trendy kawowe miałam streszczać, a tu nie ma żadnych kaw. Jest napój arbuzowy, napój brzoskwiniowy. O, tu jest cold brew, Aisha Cukrosi. To bierzemy to. Czy będę żałować, bo za słodkie? Na 100%. A tutaj, jak mówiłam, mówił do mnie z ekraniku Son Heung-min, czyli po szybko czytając Sonomin, <laughs> tak wychodzi, piłkarz Tottenhamu, który ostatnio zdobył mistrzostwo. Więc jeszcze bardziej go wszyscy Koreańczycy lubią niż lubili, a i tak już go bardzo lubili. Kamsahamnida. Patrzcie, jakie szałowe. Tu jest ta pokruszona, mrożona herbata, a na górze jest kawa. Pamiętacie taką herbatę granulowaną Lipton? Mama mi nigdy nie pozwalała jej pić ani kupować, bo mówiła, że to sama chemia, taka wiecie, w granulkach. Nawet to może nie było Lipton, tylko jakaś bez marki taka. To tak smakuje. Czyli w sumie dobre.
Czy ktoś to musiał nagrywać? Musiałam położyć tą kamerę <laughs> i teraz ją wziąć. Nie wiem, co myślą o mnie moi sąsiedzi, naprawdę nie wiem. Ale w sumie, czy chcę wiedzieć? Półtorej godziny już chodzę. Nudzi mi się, przyszłam sobie posiedzieć. Spane jest dalej. Ledwo człowiek wrócił z jednego spaceru, już idzie na drugi, po sonu, a potem skończymy na tym placu zabaw. Widzicie, miejsca na ławeczkach już są okupowane przez inne matki, które były szybsze. Życie to nieustający wyścig. Trochę odbija od tych spacerków. Wybaczcie. Tam też impreza. Sonu już pobiegł. Kiedy te dzieci tak rosną? Znowu mnie weźmie na jakieś przemyślenia. Cicho, Wiola, idź po prostu na ten plac zabaw. Co, Jona? Utknęłyśmy, a Jonie się podoba, bo obserwuje inne dzieci. Mi tak średnio, ale przeżyję. Tłoczno na tym placu zabaw. Ostatnio jak wrzucałam na Instagrama zdjęcie, że utknęłam na placu zabaw, to pisaliście mi, że ojejku, czyli w Korei też są inni ludzie. No właśnie są. Tylko nie w porach nagrywania filmików, dlatego dzisiaj ujęcia ludzi. Pani Ogórcik jest nawet. Odcinek przeglądem koreańskich lodów chciałam powiedzieć, ale tak szybko został wybrany, że nie nagrano. To był dzień z życia matki w Korei. Jeszcze tylko kolacja, ale to już chyba czasu antenowego nie ma. Koniec tego dnia i koniec tego vloga. To usypianie. Ceny po papa może nie być, bo całkiem prawdopodobne, że zasnę pierwsza. Papa! Nie apa, tylko papa. Papa. Pa.